Podobieństwo z naszym roll-upem, ale w zależności od tego, czy ta reklama jest w języku francuskim czy angielskim, wiodąca postać się różni. A mamy wersję francuską z Napoleonem, wersję angielską z Wellingtonem. No, najpierw może parę słów o partnerach, które wystąpią w organizacji tego przedsięwzięcia. Przede wszystkim jakby siłą przewodnią całej organizacji to jest Stowarzyszenie Bataille de Waterloo 1815, Bitwa pod Waterloo 1815. Jest to stowarzyszenie, które już ma ponad 25 lat istnienia. Powstało 25 lat temu, żeby wspomóc organizację 175. rocznicy Bitwy pod Waterloo. I od tego czasu nabrało doświadczenie, no bo dzięki temu stowarzyszeniu jakby co roku są obchodzone jest rocznica bitwy w różnych formach, w różnych skalach i tak dalej. Drugim partnerem jest Międzynarodowy Komitet Nadzorujący, który został specjalnie powołany, żeby jakby pilnować trochę rangę tego przedsięwzięcia, jego zgodność ze wzorcami międzynarodowymi. Są tam ludzie z gabinetu Ministerstwa Spraw Zagranicznych Belgii, są ambasadorowie tych państw, że tak powiem, stronami, które byli stronami bitwy, oraz przedstawiciele Stowarzyszenia Bitwa pod Waterloo. Także oni tworzą ten komitet nadzorujący. Jeśli chodzi z kolei o partnerstwo medialne, no jest to firma Voice VO Communication, która przejęła jakby całą pulę obowiązków związanych z reklamą, promocją i z komunikowaniem się w trakcie przygotowania bitwy. Może powiemy parę słów teraz najważniejsze, co będzie na tych obchodach. Co będzie w programie. No i zaczynamy. Przede wszystkim oficjalnie mówi się, że wszystko rozpocznie się w czwartek 18 czerwca, ale tak naprawdę już w środę spodziewamy się pierwszych jakby ruchów, ponieważ w środę będzie inauguracja farmy Hougoumont. Farma Hougoumont to była jedno z pierwszych miejsc, gdzie rozpoczęła się bitwa, jedno z pierwszych potyczek między Anglikami a Francuzami. Farma była w ruinach, została wyremontowana, będzie małe muzeum, nowa sceneria, no i to będziemy inaugurować już 17 czerwca. W czwartek 18 czerwca 2015 roku Zaczynają się te oficjalne obchody. I przede wszystkim, tak jak przez cały okres trwania obchodów, między 9 a 18 będą biwaki. No to są biwaki? Biwaki to będą właśnie miejsce noclegowe uczestników, rekonstruktorów bitwy, gdzie ci ludzie będą mogli przez te kilka dni żyć tak, jak po prostu żyli żołnierze za czasów Napoleona. I w tych samych warunkach noclegowych, w białych namiotach, po prostu podobne żywienie, no tylko warunki sanitarne będą trochę lepsze. Ale dla zwiedzających też będzie możliwość obejrzenia, nasiąknięcia tym klimatem właśnie, jaki był przed bitwą wśród przyszłych uczestników. Widowisko nocne to jest w tym roku, w przeciwieństwie do wielkich rocznic, które do tej pory mieliśmy, tutaj będzie bitwa z racji też rangi, skali tej bitwy będzie dwuczęściowa rekonstrukcja. Przepraszam, widowisko nocne najpierw. One będzie otwarte, tam nie będzie płaciło wstępu, każdy może przyjść i to będzie widowisko w formie współczesnej. One będzie uzupełnieniem, wstępem do rekonstrukcji, która zacznie się odbywać następnego dnia. Renomowany reżyser belgijski Luc Petit, specjalista od widowisk światło-dźwięk, podjął się przygotowaniem tego i esencja tej prezentacji będzie pojawienie się w nocy 1000 świateł, które będą upamiętniali jakby pamięć żołnierzy poległych podczas walk pod Waterloo. Piątek, zaczną biwaki, tak jak mówiłem, i pierwsza część tej wielkiej rekonstrukcji, natarcie Francuzów. To będzie właśnie przedstawienie pierwszej ofensywy francuskiej do takiego momentu, kiedy losy bitwy się ważyły, były niepewne. Tutaj jest teraz, mamy chwilkę, żeby powiedzieć, czym będzie ta rekonstrukcja. No, rekonstrukcja będzie możliwa przy udziale ponad 6 tysięcy rekonstruktorów. Przy